Siema, siema, tutaj Damian321. W dzisiejszym odcinku robimy recenzję ekipa, lodów ekipa. Nie wiem, czy są takie popularne, jakieś takie nowe, nie wiem. Jakieś słoneczko tutaj, jakaś cytrynka. Dobra, więc recenzja tego. Ja ten wypakuję i no wypakuję i robimy recenzję. No to robimy. Otwarte, otwarłem te lodziki. I jak otwarłem, to no duży zapach cytrynki, duży, duży, dobra. Bierzemy. Bierzemy, bierzemy. Bierzemy. Tak, no i to jest nasz lód. Taki fajny lodzik. Tutaj myk, myk, tutaj takie patykowe, takie twarde, takie drewno, dobra. No to pora na konsumpcję. No dobre, no. Takie twardziawe, takie... Tak strzela w buzi nawet, no, no dobre. No, no, no. Taki, no taki fajny smak, no taki fajny smak. No dobre, no. No fajne. Ta to w buzi strzela, no fajne, no dobre. No fajne. Dobra. No fajne. Więc to na tyle. Zostawcie kciuk w górę i subskrybera zostawcie. I to tyle. Następna recenzja będzie.